Siema widzowie. Idę właśnie do Arcymonów.
Jak tam robią?
Co?
Jak tam?
Siema.
Ja jestem przygotowany do wtorku. Ja sobie jutro odpocznę, w poniedziałek i do roboty wypierdalam.
Dzień dobry, cześć, witam.
I w poniedziałek nie piję, nie ma takiej opcji.
Witam, dzień dobry, cześć.
Nie ma takiej opcji, muszę być zdrowy do roboty. Nie ma takiej opcji.
I co, gdzie ten oczko?
Nie, oczko, kurwa, czy ja ci go znajdę jutro? Przyprowadzę ci go tutaj.
Jaki oczko?
A kurczę tego takiego. No oczko, nie wiesz tu oczko.
No znam oczka, no.
No, oczka ci jutro przyprowadzę. Bo on rano wychodzi i tak se, a tak se robi. No cały dzień go nie ma, no wiesz o kim mówię.
Kurwa, tych imion to jest zajebania, tych ksyw.
No jutro ci go przyprowadzę tutaj, tutaj poszedł.
Oczko?
No oczko. No ten, co mi teraz śpi tam na tym, na parku, co tam se śpi.
A ten.
No spokojnie, no na parku.
No na parku tam śpi, no.
Na jakim parku?
Tam jak jest ta, jakby ci to wytłumaczył, naprzeciwko tego by, uniwersytetu.
Na pogoń. Na pogoni.
O, po drugiej stronie.
Po drugiej stronie.
A jeszcze tam ktoś jest?
Parku.
Co?
Jest, jest tam ktoś jeszcze? Z bezdomnych?
Nie, on sam jest, no.
Czy tylko on?
Chyba nie.
Nie, sam jest.
Tam jest?
Sam.
No, no spokojny jest.
A jest dobry chłopak.
No. Nie, nie można powiedzieć, jest spokojny.
No to jego. Jest spokojny chłopak się zawsze.
Tylko nieraz go na pogoni bili, no. Ale to miesza z tym.
A to był inny przypadek. Ale spokojny chłopak.
Fajny chłopak, no.
Dobry, spokojny chłopak.
No nie można powiedzieć.
Tylko po, potrzebuje pomocy też.
No potrzebuje, no.
Jak go przecież z ogrzewalni znam, to jak byłem tam parę, trzy dni czy cztery. Też go tam męczyli, ale spokojnie.
No ale co zrobić, no. Męczyli go, męczyli, no.
A tak, to spokojnie.
Poleciało.
On zawsze wychodzi rano stamtąd. On zbiera się z tej ławki i rano wychodzi. Jak ja sobie wychodzę, to on sobie...
No po co mają go budzić?
No, no, to tak se śpi spokojnie.
Co, też śpisz w parku?
Ja?
No.
Nie.
<laughs>
No, ja w parku nie. <laughs> Nie śpię w parku. Nie, nie śpię. Ja w parku nie śpię. On sobie śpi w parku. Tam są ławki. No, takie spokojne miejsce jest tam w miarę dla niego.
No.
No, on se tam śpi w parku. I tak se nocuje, nocuje, nocuje. Ja, ja w parku nie śpię.
Że on się jeszcze nie udusił, co?
No jeszcze się nie udusił.
Jaki jadę.
Jeszcze się nie udusił.
Bo te kiepy takie różne, to sam to wiesz.
<laughs>
Mieszane to, <clears throat> jak to wszystko.
Jeszcze się nie udusił.
Nie, nie ma takiej opcji. <clears throat> Już mi wszystko przeszło. Jest okej.
Przeszło? No to jak przeszło, to dobrze.
No musiało.
No to jest dobrze. A tak sobie siedzimy.
To?
Marudzi, siedzimy i marudzimy sobie.
A co masz do roboty?
No co? No nie. Sobota. Se pomędzimy trochę.
No.
Ja to czasami myślę, że jakby te, jak te dziadki z Muppet Show, kurwa, dwa, co tak siedzą i tak.
No.
<laughs> I tak gadają.
Żebyś wiedział. Kurwa, to jebane.
No i tak se siedzimy i tak se gadamy.
Ano.
A co mamy do roboty?
No co mam do roboty? Nudy, nudy, jeszcze raz nudy.
No i tak se siedzimy i tak se marudzimy i se tak marudzimy i tak se marudzimy i marudzimy.
Byle czym się gadaj.
O byle czy... No,
I życie mija, co?
No i
no jakoś to leci.
Nie lepiej.
życie mija, oby nie za szybko.
Oby nie za szybko.
<laughs>
Jak przez palce, nie?
A, no nieraz tak jest.
A tu tego widzimy, a tu tego, a tu tego.
Bo, ale ty mnie ciążysz, Robert. Wiesz, ja się nachodziłem? Kurka wodna.
<laughs> Ja wam powiem, widzowie, ile się narobi kilometrów czasami.
Się ciesz, ciesz się, że jeszcze chodzisz.
No i to daje, to daje w dupę.
Bo niektórzy w twoim wieku już nie chodzą.
No.
No jeszcze młody chłopiec przecież.
To.
Przecież nie jo.
A ja, on mnie mówi! Ło, ty kurwa, ale mi odpierdoliłeś kaszanę. Ja cię jeszcze przeskoczę.
O, wow, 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 o mnie przeskoczył.
Ale ty ile, Damian, masz? czterdzieści dziewięć?
Osiem. Ale jak się ogolę, to wyglądam na trzydzieści pięć i jak będę zdrowy.
Ale nie wiem, czy będzie jajca już otwarta, która jest?
Będzie.
Co?
Będzie.
Do szesnastej ma.
Tam jest do szesnastej. Co myślisz, że szesnasta już jest?
O!
Jakie masz z nim przeboje?
A nic, tak sobie mówię. Wczoraj mi te, tej reszty nie dał. Dałeś. Nie, podzie nie podzielili się.
Nie? To zaraz go pieprzę.
Nie do końca tak wyszło, jak wyszło, ale...
Grzesiu, czemu się z nim nie podzieliłeś wczoraj resztą?
Co? Co?
Czemu się z nim nie podzieliłeś wczoraj resztą?
Jak nie podzieliłem się?
No mówi, że nie, nie leć chuja.
Jak nie? A ile dostałeś?
No sześć złotych, a ty ile wziąłeś?
No to, no to co? To miałeś na trzy piwa, no i co?
Dzisiaj, dzisiaj Damian dostanie dwadzieścia złotych i będzie trzymał.
A pierdol, pierdol to.
No tak.
Dzielimy się razem, a nie.
Ja przypilnuję, żeby ci nie dawał.
Nie gadaj. Nie gadaj mi nawet.
On dzisiaj trzyma. Nie ma gadania.
Aha, on potrzyma, aha. I się zmieni tak kiedyś. Nie raz.
Hmm?
No dobra.
Tak nigdy nie było.
Czemu ty mu się tak dajesz, Damian? Że to jest dziadek.
Nie. Nie, w sumie ci powiem tak szczerze, że te dwadzieścia złotych dałeś, ja sobie kupiłem, no dwa piwa, żeśmy sobie kupili na, na spółę, resztę wziął sobie na no,
Ja mówi, że ci sześć złotych dał.
tak, sześć złotych, no sześć złotych z tego wczoraj, z tych dwudziestu złotych dostałem sześć złotych.
dziesięć złotych. To ładne sześć złotych.
No, Boże, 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 Boże.
Ale Grzesiu, Grzesiu, nieładnie.
No co, dziesięć złotych mi zostało, czy jedenaście z dwudziestu. To jakie sześć złotych? No.
Ale on kupił dwa piwa i zostało ci jedenaście i to miało być dla was na pół.
Trzy kupił.
No, no to trzy.
Nie dwa, no.
I to reszta miała być...
Niby tak mówi, że trzy kupił, a cholera go bi.
No przecież jak przyniósł ci jedenaście złotych, to czterech nie kupił. Co to myślisz, że piwo kosztuje złotówkę?
No kupił, a co chuj kupił? Mhm.
Grzesiu, przecież ja wiem, że ty lecisz w kulki.
Ja nie lecę.
No nie.
Ja mówię uczciwie, kto inny może lecieć.
Dzisiaj Damian dostaje i on trzyma pieniądze.
Tak, no do dupy.
No tak.
No, a ja co?
A ty nie.
No tak. Na pewno.
On ci, on, on ci kupi.
Tak, kupi mi, chyba w dupie.
Nie kupię.
Nie słuchaj go, Damian, on se może gadać.
On mi kupi, kurwa. Nie gaj chuja, no.
A co ja ci powiedziałem, że on dostaje, to on. To po co się drzesz?
No i co? A ja co dostanę?
No on ci będzie kupował.
Tak, będzie mi kupował. <laughs> Jak majtki w kroku będą.
Już bardziej wierzę w to, że on ci kupi niż ty mu.
Aha, na pewno. Dobra, musiałbym go nie wziąć. No.
Musisz go, Damian, pocisnąć raz, a porządnie to się nauczy.
To się nie... Nie, mówię ci. Ro, Robert, no wiem.
Grzesiu, Grzesiu kozaczy.
Robert, wziąłem tylko z tych piw, kurwa, dostałem sześć złotych tylko. Resztę wziął sobie też, kurwa, ale kurwa, nie masz.
No musisz mówić. Dawaj te pieniądze i tyle, a nie.
A ja...
Nie, za dwadzieścia starczy.
Dziękuję. Idź.
Jedno. No. Co to dwa kupiłeś? Pojebało cię.
Dziękuję ci bardzo.
Masz, trzymaj. Ty. On trzyma dzisiaj.
No to ile skup sobie trzy i mnie ze dwa. I resztę sobie zostaw. No, żeby było uczciwie.
A może on nie chce piw?
A, ta, aha.
Co rozkazujesz za niego?
On pije szybciej niż ja. Jak on se pije szybciej niż ja.
Nie wierzę, że takie alkoholiki jeszcze istnieją.
On dużo pije.
No ja mówię o tobie, a nie o nim.
A ja tam nie piję tak szybko.
No, ta.
On to pięć minut i obala piwo.
Wiesz, jak ty dla każdego gadasz, że to ty...
Ja pół godziny walę jedno piwo co najmniej.
To ty jesteś największym alkoholikiem z całego tego województwa.
Tak, aha, dupa Jaś. Tak, no.
To ty miałeś piętnaście i pół promili.
A ja w to nie wierzę.
No to tam, tam, tam.
Ja to nie wierzę w to. Bo nie ma takiej opcji.
Zamiast sobie kupić jedzenie, papierosy, cokolwiek za te pieniądze, co on daje, to wino, alkohol.
No, no, widzisz.
Jesteś tacy.
No, to nie tylko ja taki jestem.
A to już koniec.
Tylko ty, bo ty, jakbyś mu nie powiedział, że sobie kupił piwo, to on by sobie nie kupił.
Groszy tam jest.
Aha.
No.
Na pewno. On by sobie nie kupił.
To już będę na czysto.
No, w końcu.
Specjalnie kazałeś mu kupić, bo się boisz, że on będzie trzymał. Ty to jesteś taka fazera.
Nie ma.
Nie, bo spierdoli.
Chyba, chyba ty spierdolisz.
Ja wiem.
Jest okej? Jestem na czysto.
Ja jestem na czysto, no. Ja już jestem da dawno na...
To się polecam. No to jak należy, to tak należy.
Ja tu jestem dawno na czysto. Dobrze jest dwa, no co?
No daję ci dwa, no przecież ci daję.
No, no to co? Jeden?
Masz dwójkę jeszcze.
A po co mi dwójka? Do czego?
No bo ja taki jestem, że taki daję.
No to dobrze.
A ty sobie kupiłeś?
Tak.
No, mam nadzieję.
Specjalnie cię wysłał po piwo, bo się bał, że mu nie dasz później.
Kupił se.
<laughs> Jaki to jest kur...
Co?
Gdzie to jest jakaś ławka?
Ten plecak.
Wysłał się.
Tam, tam coś siądziemy.
Pieroński plecak.
Chodź, idziemy na ławkę, bo nie będę tam nagrywał.
Gdzie na ławkę?
Tu.
No tam coś.
Tam, gdzie ostatnio siedzieliśmy.
A tu na tą.
Jak ostatnio myślałeś, że policja przyszła.
Kurwa no. Czekaj, ja się muszę ze dwa papierosy za te dwa złote kupić, bo mnie huścia, ja nie będę miał co. Pani Halinko, a zapomniałem o papierosach.
No i tak to jest, tak to leci. Jest, jest w porządku.
Że się to jest taki pazerny na te pieniądze.
Jest, strasznie, no.
On to by zabił za te dwa złote, żeby inną sobie kupić browara.
No.
Ja nie wierzę w to. On mówi, że to ty jesteś pazerny.
Nie, ja nie jestem. Ja nie jestem żadnym pazerny. A wiem, jak było wczoraj.
A ty to, to do roboty byś nie chciał iść?
Bo chciałbym.
Nadajesz się?
Chciałbym. Laseczkę mam. Przepraszam was bardzo. Zapomniałem, że laseczkę.
Widzisz, nie jest ci potrzebna, skoro jej zapomniałeś, tak się mówi. Grzesiu, laskę weź jego.
Zaraz sobie wezmę.
W sklepie.
Tak, tak.
No raz się zapominam.
No bo ja to tak.
Wiesz, jak się mówi, że jak się zapomina, to ci nie jest, że nie jest potrzebna.
No i widocznie nie jest mi potrzebne, bo ja dostaję pytania.
Bierzemy Damiana do roboty?
Jak da radę, to ja mu pomogę najwyżej.
O, ty mu pomożesz, bo on tobie.
No ja muszę mu pomóc, jak on ledwo co chodzi. No co?
Oj, Grzesiu, Grzesiu.
No muszę chłopakowi pomóc.
Gdybym cię nie znał, to bym cię sprzedał.
Aha. A chodź, nie dyskutuj.
No idź już na tą ławkę, przecież dojdzie.
Gdzie na ławkę to on?
Nie, to jest...
Gdzie spałeś dzisiaj?
Na włóczkowni.
A czemu nie tu?
Kocyk, a pierdol.
Jest potrzebna, jest apteczka, jest potrzebna.
Kocyk, kurwa. Przykryłem się i ciepło było.
Tutaj to byś sobie mógł jakiś materac na razie dać, albo łóżko. Normalnie.
Tak, gdzie tu łóżko?
No wcisnąłbyś.
Gdzie? Tylko ciekawe skąd.
Ostatnio wstał. Wstawał, co go wkręciłem z tą policją, wstał i przywalił z całej siły w łeb.
A to mówiłeś, no, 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 no. A żeś go wkręcił, tak? Wtedy?
Ja mówię do niego, proszę wyjść, bo pana wyciągniemy. A on mówi, sam se wyciągnę.
Kabarety. Ale to tak jest, no co.
Ale przez pięć minut do niego gadałem, on cały czas myślał, że to policja. Mówi, dajcie mi spokój już, co ja robię.
Tak? I, ca i cały czas mówi, że to policja?
No, mówi, dajcie mi spokój, co ja robię. Ja mówię, proszę wyjść, bo pana wyciągniemy. A on mówi, już wychodzę. I się nie, wiesz, nie poznał głosu.
Nie poznał? Oj. O.
Ale jak on ma, miał ten piętnaście promili, to jak mógł poznać.
To.
Wiesz, że on jest na internecie, że znaleźli go w rowie i miał piętnaście promili?
A, ta, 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 ta.
piętnaście miał?
No, piętnaście i pół promila.
A nie wierzę w to.
Że rekord.
Tak.
Jest na internecie.
Pobił rekord?
Tak, jak nie wiedzieli, ile mam lat.
Powiedzieli Grzegorz pięćdziesiąt trzy lata.
No, a mam pięćdziesiąt dziewięć skończone. Dobra. Pierdolą, a nie solo.
Ale żeby cię w rowie znaleźli. A w którym to rowie cię znaleźli?
Jakim robię, nawet nie wiem o robię.
<laughs>
Coś ty.
Yy, nad morzem.
Grzesiu, wiesz, ja cię, Grzesiu, z daleka zawsze poznaję, bo ty zawsze chodzisz w tych samych ciuchach.
No. Tak. No nie zawsze. Jak mam czas, ale nie mam czasu, bo tego kaflanda muszę bez przerwy siedzieć przy tym kaflandzie, ani nie mogę im nic załatwić. Kurwa, pierdolony kafland.
Nie musisz siedzieć, jak to ci każe.
Co?
To ci tam każe siedzieć, pilnujesz?
Tak. Pilnuję. Ciekawy kogo.
Grzesiu mówi, że on pije powoli, a ty pijesz pazernie.
No, jak tu ptuś? Jak tu ptuś? Ja nie umiem szybko pić piwa.
Grzesiu na każdego nagadujesz, a ty tak naprawdę to ty jesteś.
Tak. Yy. Zobacz, jak się napije szybko piwa. Pierunem mu to zleje.
Ty to jak pijesz, to ci leje się po ustach nawet.
Aha, niech se leje tam chuj tam.
Ja tak szybko nie piję. Nie lubię szybko pić.
Ile ty dziennie, Grzesiu, wypijasz piw?
Zależy.
czterdzieści?
A, no ja cię popierdolił.
No ale na pewno coś w tym, w tych okolicach.
Mhm.
Bo na pewno nie wiesz, że dwa.
No, ostatnio było trzy.
Ta, trzy.
Od rana. No jak, nie było. Za co?
Chyba z, trze-, z trzema zerami.
No ja daj sobie spokój, Robek. Nieraz jest tak, że człowiek ma, a nieraz...
Grzesiek, to byś nie wytrzymał na trzech piwach i weź nie, nie gadaj mi głupot, bo ja nie, nie urodziłem się wczoraj.
Tak, jak nie. Ja sobie piję pół godziny jedno piwko.
Pół godziny jedno.
I się wytrzymuję, albo godzinę.
A ile masz przez, a ile masz przez cały dzień tych pół godzin?
Albo godzinę. Zależy. Ja sobie będę pił pół godziny, bo ja się delektuję, a nie chlam.
Ty w ogóle masz przez cały dzień taką przerwę, że nie, nie pijesz piwa, czy cały czas musisz je mieć w ustach?
No nie, no nieraz nie piłem, no to jest normalne, nie? Jak muszę mieć cały dzień?
Jasne.
To jest normalne. O.
A ja gadałem wczoraj z Mateuszem, Mateusz mówi, że chciał nagrywać kiedyś tego oczko.
No to oczko to ty będziesz, a nie, a nie on. Mateusz mnie dzisiaj podobno szukał.
Tak?
No, Grzesiek mówił.
Mhm. A powiesz Polacy gdzie żyje.
O której?
Ciebie każdy szuka.
O której?
To po dziesiątej chyba było, nie?
Gdzieś tam łazisz.
No co ty kłamiesz, jak on był dzisiaj ze mną?
Kto?
Mateusz.
No szukał go, bo podeszedł do mnie i poleciał. Skąd ja mogę wiedzieć, że on łazi? On wszędzie łazi gdzieś, no, jak kołowrotek.
Kretyn.
No on tak łazi w kółko.
Ale wcale go nie było, bo cały dzień był ze mną, to co?
Jak, jak był koło, szedł, koło szachownicy przeszedł gdzieś Damian. A skąd ja mogę wiedzieć, co ja książkę o nim piszę? Poszedł gdzieś na pogoń, chuj go wie. Do cienia i chuj. Skąd ja go, nie se go szuka, no. Bo on taki krążownik. Krąży i krąży i chuj. No.
Ale ty jesteś, Grzesiu, śmieszny.
Ale nie, bo on nie usiedzi na miejscu. Bez przerwy musi łazić, a to tu, a to tu, a to tu.
No i dobrze, że mu się chce łazić.
No tak, ledwo co chodzi, jeszcze se musi łazić.
Ale ładnie.
Ej, idę, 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 idę.
To co, ty ciebie to boli, że on chodzi? Co ty byś chciał, żeby on nie chodził?
A niech se chodzi, co mnie to obchodzi?
On ma jeszcze przed sobą z dwadzieścia trzydzieści lat chodzenia, a ty...
Mm. dwadzieścia trzydzieści. Nie wiadomo, gdzie jabłko padnie.
Ciebie to chyba trzyma ten alkohol jeszcze.
Nie. Gdzie tam alkohol?
Kupiłbyś sobie głupią maszynkę, poszedł do Kauflanda, jest woda. Byś się ogolił.
Ciekawe za co.
Jedno piwo to masz jedną maszynkę. Co ty gadasz?
No. Ciekawe jaką dwójkę chyba. A. O.
Mówię, no dzisiaj tak jak już mówię, wyszedłem, no latałem sobie tutaj tak. I podobno mnie Mateusz szukał gdzieś tam, wiesz, coś.
No szukał cię, szukał cię.
Nie wiem.
Nie wiem, czy do wujka poszedł, czy gdzieś, bo on tak mówi, że gdzieś tam poleciał na Pogoń.
W tamtą stronę, no to do wujka chyba.
No, skąd ja mogę wiedzieć, że on łazi?
No tak to to tak.
Mm. On jest zależy.
Marudzimy i siedzimy.
Co?
Marudzimy i siedzimy.
No co masz do roboty, kurwa? No, no co masz do roboty?
Kiedy ty prałeś ten beret?
Jaki beret?
No co masz na sobie?
A ja wiem? Kurwa. Ten?
A ile masz beretów na sobie?
Beret jest jeden.
Pamiętacie taką bajkę, te sąsiedzi? Mieli takie berety.
No.
Mm.
To byli artyści też, nie?
No, <laughs> sąsiedzi tak. Nie, ta bajka to.
Jakie były bajki w twoich czasach, Grzesiu?
A różne. Koziołek, Matołek, Bolek, Lolek, Kaczor Donald, Myszka Miki.
Leniuchowo oglądałeś?
Co?
Leniuchowo.
A coś mi tam mówi, ale nie pamiętam.
A Smerfy?
O, Smerfy, Gargamela.
Smerfy tak. Smerfy, smerfy tak.
Ciekawe, czy jest w ogóle jakaś osoba na świecie, co nie ogląda Smerfów. No w ogóle tego. Kevina ostatnio puścili w telewizji parę dni temu.
A, znów Kevina.
Znowu?
No, we wrześniu Kevina.
Oni bez przerwy puszczają tego Kevina.
Przecież oni na, na Boże Narodzenie puszczają.
Kiedyś tak było, że tylko w Wigilię i tyle.
Tak, we święta, no.
Na, na, na Polsacie, nie?
A teraz puszczają dwa miesiące, trzy miesiące przed.
No,
Jeszcze przed? O.
no tak puszczają, widzisz, robię.
A to głupie takie.
No teraz głupie, jak się było dzieckiem, to nie było głupie. Teraz dzieci oglądają, a my...
A pamiętacie ten głupi i głupszy?
A to, to puszczają często.
Często, głupi i głupszy, no. Często jak cholera.
Ja to się śmieję, jak oni wtedy jechali na tym motorze.
<laughs>
Co mu przymarzł ten, to a, tam jak się zasikał tamten artysta.
No.
Głupi i głupszy, kurwa.
A no.
A były takie.
Było tych filmików, kurwa, tych filmów.
Ja się fasolę lubię sobie obejrzeć.
A i też siedzimy, no, siedzimy, no, nogi bolą, robcio.
Idziemy sobie.
Jak chcesz to iść?
No to tak sobie siedzimy, to sobie siedzimy.
No, o, smaglamy.
Fajnie się siedzi w taką pogodę, co? Gorzej jak jest, gorzej jak jest
No, teraz jest chłodno, no teraz.
No,
deszcz.
No.
no gorzej, gorzej.
A teraz jest tak fajnie, ani nie gorąco, ani nie zimno.
No fajnie jest.
Ani nie zimno, no.
Fajnie jest, no.
Ale jak jest deszcz, to jest masakra. Jak tu kiedyś lało, to ja pierdzielę.
No.
Myśmy się schowali tam wtedy, nie? Pamiętasz?
No, jak nie.
No, w tej, tej dziurze, kurwa, tam jak te wózki.
No, a tam przelało, musieliśmy na pierwszą wózkownię iść, bo tam było trzysta.
Kurwa, tam lało jak... No, żeby to, bo ta kałuża była, kurwa.
No, bo tam było trzysta.
No.
No.
A tak to, to tak se siedzimy.
Mm, przekichane.
No, to jest. A przekichane jest tam, no. Tam było przekichane.
No, bo tam nie ma odpływu dobrze, dobrego. Zatyka się wszystko i to się zbiera ta woda.
Musisz napisać, musisz napisać podanie, żeby zrobili tam odpływ.
No, ta. Jest tam, ale pozatykane wszystko.
Żeby ci się nie lało.
Do tej grubej pani.
Za tym to, za tym co zejdzie to, a co ona ma do tego? A idzie. Ona się nadaje.
Dobra widzowie, kończę, bo idę jeszcze na zakupy.
Dyrektora upierniczyłem z, z Kauflandu.
Stawcie łapę, suba.
<laughs> No.
Pożegnaj się, Grzesiu, z widzami.
Szacun.
Szacunek.